Świat jest nadal pełen tajemnic i zjawisk, które mimo rozwoju nauki dalej nie są do końca wyjaśnione. Jednym z takich zjawisk są właśnie światła z Hessdalen. Hessdalen to nazwa doliny oraz małej wsi znajdującej się na południe od Trondheim w Norwegii. Długość tej doliny wynosi około 15 km i ciągnie się ona z północy na południe, a mieszka tam około 700 mieszkańców. Obszar ten od około 1811 roku znany jest z tajemniczych pojawiających się na niebie świateł. Ponieważ to właśnie w tym roku duchowny Jakob Krog sporządził pierwszą znaną dokumentację o tajemniczych światłach. Okoliczni mieszkańcy twierdzą, że owe światła pojawiają się bardzo często, mając różne kolory oraz kształty. Można je bez problemu zaobserwować zarówno w dzień, jak i w nocy. Jak już wspomniałem, zjawisko znane jest już od 1811 roku, lecz dopiero w 1984 zaczęto się mu baczniej przyglądać. Zapewne powodem tego była wzmożona częstotliwość pojawiających się świateł. Tajemnicze zjawisko zaczęto obserwować nawet 20 razy w tygodniu, a sama dolina zaczęła przeżywać oblężenie turystów. Tematem głównie zainteresowali się poszukiwacze UFO, grupa UFO Norwegia oraz grupa UFO Szkocja. Całą sprawą zainteresowali się również naukowcy, którzy postanowili wyjaśnić źródło pochodzenia tajemniczych świateł. I tak uruchomiono tak zwany projekt Hessdalen, prowadzony przez doktora Erlinga Stranda. I tak na pierwsze rezultaty nie trzeba było długo czekać, ponieważ już w pierwszym okresie obserwacji, czyli od 21 stycznia do 26 lutego 1984 roku, odnotowano aż 53 przypadki fenomenu Hessdalen. Przez następne lata kontynuowano obserwacje świateł nad doliną, a w 1994 roku zorganizowano kongres naukowy podsumowujący dotychczasowe badania oraz obserwacje. Natomiast w latach 1997-1998 współpracująca grupa studentów, inżynierów i dziennikarzy zarejestrowała światła w kształcie piramid, które przemieszczały się po niebie, a obserwacje te odbywały się w ramach projektu pod nazwą Trójkąt. Obserwacje dziwnych zjawisk świetlnych nad doliną trwały nadal. W 1998 roku ustawiono w tamtym regionie automatyczną stację pomiarową, aby dalej rejestrować pojawianie się tajemniczych świateł. Natomiast w 1999 roku rozpoczęto projekt Embla. Brali w nim udział studenci z Norwegii i Włoch.
Oraz wielu naukowców z Uniwersytetu Ostfold z Norwegii czy włoskiej Krajowej Rady do Spraw Badań. W projekcie wykorzystano urządzenia do analizy fal radiowych. Dzięki temu zarejestrowano wiele przypadków nietypowych anomalii. Projekt był kontynuowany przez kolejne 3 lata, zbierając dodatkowo mnóstwo innych informacji. Na przykład takich, że wspomniane światła występują głównie w 6 stanach, takich jak podwójny obiekt, błysk, chmura pyłu, promień plazmy, kula ognia oraz tak zwany stan niewidoczny, czyli taki, którego ludzkie oko nie jest w stanie zarejestrować. Jednak jest on możliwy do obserwacji poprzez na przykład użycie kamer. Z biegiem czasu zjawisko tajemniczych świateł zmalało, jednak dalej przy odrobinie szczęścia można zobaczyć światła na niebie. I mimo wszystkich tych działań podjętych przez naukowców, nie doprowadziły one ostatecznie do wytłumaczenia natury tego tajemniczego zjawiska. Naukowcy wykluczyli natomiast zjawisko UFO, tłumacząc, że jest to jakaś forma kulistych źródeł światła, zawierających ładunek elektryczny. Inna teoria brzmi tak, że światła powstają w wyniku spalania się wodoru, tlenu i sodu, które występują w tamtym rejonie. Natomiast w 2004 roku wykryto podwyższony poziom radioaktywności na skałach w pobliżu obszaru, w którym zaobserwowano dużą przemieszczającą się kulę światła. Tak więc podróżując po Norwegii warto zajechać na nocleg do tej niewielkiej doliny i może przy odrobinie szczęścia uda się Wam zobaczyć norweskie UFO na własne oczy, ponieważ tajemnicze światła nadal są tam obserwowane, a zagadka niewyjaśnionych zjawisk świetlnych dalej czeka na swoje rozwiązanie. Jeśli kogoś bardziej zainteresował ten temat, to na dole w opisie jest link do strony z filmami oraz zdjęciami z tej doliny. Do usłyszenia.